I chciałbym, aby za 10 lat, 20, 30 wasze małżeństwo było tak piękne jak w pierwszym dniu. Abyście nie byli sobą zmęczeni, abyście nie byli sobą znudzeni, ale żebyście patrzyli każdego dnia na siebie z wielką radością. Aby każdy dzień był nieustannym odkrywaniem siebie nawzajem.
Ja Anna.
Ja Adrian.
Z Adrianem poznaliśmy się blisko 2 lata temu w mało romantycznych okolicznościach na stacji benzynowej.
Było to w noc 1 listopada. Biorę Ciebie, Anno, za żonę
Biorę Ciebie, Adrianie, za męża
i ślubuję Ci miłość
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci. Być zwyczajna randka kolejna. Było to 6 grudnia.
Były Mikołajki akurat. Spotkaliśmy się. Ania przygotowywała kolację i w trakcie tych przygotowań
Niespodziewanie Adrian ukląkł przede mną.
poprosiłem ją o rękę.
No i przede wszystkim wdał się w tatę.
A tego to już nie mogę powiedzieć.
Piłem z nim wódkę, wiem, jaki on jest.
Ja nie mam zdania na niego.
Nie słuchamy go.
Ja o nim nie myślę, to dla mnie nie jest człowiek.
Nie wiem, nie znam kobiety, także nie wiem.